Czy kiedykolwiek czułeś, że w twoim życiu dzieje się coś niezwykłego? Coś, co trudno wytłumaczyć racjonalnie? Może to były momenty, kiedy czułeś, że ktoś myśli o tobie, mimo że nie miałeś kontaktu z tą osobą od lat. Albo nagle poczułeś silne emocje, które wydawały się nie mieć związku z twoją obecną sytuacją. Zastanawiałeś się kiedyś, skąd te odczucia się biorą? Może to tylko twoja wyobraźnia, a może coś więcej? W starożytnych kulturach często wierzono, że nasze myśli i uczucia mogą przekraczać granice czasu i przestrzeni, docierając do innych osób w najdalszych zakątkach świata. Te subtelne połączenia między ludźmi były opisywane jako nici energii, które łączą nas wszystkich, tworząc sieć wzajemnych oddziaływań. Współczesna nauka również zaczyna badać te zjawiska, starając się znaleźć wyjaśnienia dla tego, co do tej pory było uznawane za nadprzyrodzone. Pomyśl przez chwilę o swoim życiu. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że pewne wydarzenia, choć z pozoru przypadkowe, zdawały się układać w logiczną całość? Może to były nieoczekiwane spotkania, które prowadziły do nowych znajomości, lub momenty, w których wszystko układało się na twoją korzyść, mimo że nie miałeś nad tym kontroli. Czy nie wydaje się to czasem tak, jakby jakaś niewidzialna siła kierowała twoim życiem, prowadząc cię w określonym kierunku? Wielu ludzi doświadcza takich chwil, kiedy zaczynają zdawać sobie sprawę, że to, co nazywamy przypadkiem, może być czymś znacznie więcej. Te momenty mogą być sygnałem, że ktoś próbuje nawiązać z tobą kontakt na poziomie duchowym, próbując przyciągnąć cię do swojego życia. Ale jak to rozpoznać? Jak odróżnić zwykły przypadek od manifestacji energii, która ma na celu skierowanie cię na właściwą ścieżkę? Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przypomnieć, że jeśli podoba ci się ten temat i chcesz dowiedzieć się więcej, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z naszymi filmami, a twoje wsparcie naprawdę motywuje nas do tworzenia więcej treści, które mogą cię zainteresować. Teraz wróćmy do tego niezwykłego zjawiska. Wyobraź sobie, że nagle zaczynasz dostrzegać pewne zmiany w swoim życiu. Subtelne, ale na tyle znaczące, że zaczynają przyciągać twoją uwagę. Może to być nagły przypływ emocji, niespodziewane wspomnienia z przeszłości, a może nawet zmiany w twoich nawykach, które wcześniej były dla ciebie obojętne. Czasami te zmiany są tak delikatne, że trudno je zauważyć od razu, ale kiedy połączysz wszystkie te elementy, zaczynasz dostrzegać, że coś jest na rzeczy. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś inny wpływa na twoje myśli i uczucia, mimo że nie masz z tą osobą bezpośredniego kontaktu? A może czułeś, że twoje życie zaczyna zmieniać się w sposób, którego nie potrafisz w pełni zrozumieć?
To mogą być znaki, że ktoś manifestuje twoją obecność, próbując przyciągnąć cię do swojego życia. Jakie są te znaki? Jak je rozpoznać i co one oznaczają? Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym cię jeszcze raz zaprosić do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału. To naprawdę pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści i docierać do ludzi, którzy mogą potrzebować takiej wiedzy. A teraz, kiedy już mamy chwilę na zastanowienie, przejdźmy do tematu, który jest tak fascynujący i pełen tajemnic. Jakie są te subtelne sygnały, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu? Jakie znaki mogą wskazywać na to, że jesteś przyciągany do kogoś na poziomie duchowym? To właśnie na te pytania spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszym filmie. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że w ciągu dnia nagle, bez wyraźnego powodu myśli o konkretnej osobie zaczynają pojawiać się w twojej głowie? Może to być ktoś, kogo nie widziałeś od lat, ktoś, z kim nie masz już kontaktu, ale nagle zaczynasz o nim intensywnie myśleć. Może nawet w tej chwili zastanawiasz się, dlaczego ta osoba ciągle powraca do twoich myśli, mimo że wydawało się, że dawno już zniknęła z twojego życia. To właśnie może być pierwszy znak, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu. To, co się dzieje, to nie tylko zwykłe wspomnienia, ale subtelne energetyczne połączenie, które zostało aktywowane przez kogoś, kto myśli o tobie intensywnie i z wielką siłą. Kiedy ta osoba medytuje nad twoim obrazem, pragnie przyciągnąć cię do swojego życia, ich energia może przenikać do twojej świadomości, wywołując te nagłe przypomnienia. To może objawiać się w postaci krótkich przebłysków wspomnień, marzeń na jawie, a nawet nagłych impulsów, by sprawdzić, co u tej osoby słychać. Zastanów się, czy w ostatnim czasie coraz częściej myślisz o kimś z przeszłości, bez wyraźnej przyczyny? Czy te myśli pojawiają się niespodziewanie, nawet gdy jesteś zajęty czymś zupełnie innym? Jeśli tak, może to być sygnał, że ktoś manifestuje twoją obecność, próbując przyciągnąć cię do swojego życia na nowo. Czy zauważyłeś, że pewne rzeczy w twoim życiu zaczynają się powtarzać w dziwny, niemal niepokojący sposób? Na przykład, może ciągle widzisz imię tej osoby w różnych miejscach. Na billboardach, w książkach, a nawet przypadkowo słyszysz je w rozmowach innych ludzi. Albo może ciągle spotykasz się z tymi samymi liczbami lub symbolami, które kojarzą ci się z tą osobą. Takie zbiegi okoliczności mogą wydawać się niewinne, ale jeśli zaczynają się powtarzać z większą częstotliwością, mogą być znakiem, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu. Kiedy ktoś intensywnie pracuje nad przyciągnięciem cię do swojego życia, ich energia zaczyna wpływać na rzeczywistość wokół ciebie, tworząc te powtarzające się wzorce. To może być jak echo ich pragnień, które zaczyna odbijać się w twoim świecie. Na przykład, nagle odkrywasz, że masz ochotę odwiedzić miejsca, które kiedyś odwiedzaliście razem, mimo że nie myślałeś o nich od lat. Albo włączasz radio, a tam leci wasza wspólna ulubiona piosenka, która przypomina ci o wspólnych chwilach. Takie powtarzające się wzorce to nie przypadek.
To manifestacja energii, która łączy was na subtelnym poziomie, tworząc zbiegi okoliczności, które mają na celu skierowanie twojej uwagi na tę osobę. Jeśli zauważysz, że pewne symbole, liczby czy nawet miejsca zaczynają się regularnie pojawiać w twoim życiu, może to być znak, że ktoś manifestuje ciebie, próbując przyciągnąć cię z powrotem do swojego świata. Czy zdarzyło ci się, że śniłeś o kimś w sposób tak realistyczny, że budząc się rano czułeś, jakby to spotkanie wydarzyło się naprawdę? Może to była osoba, z którą, z którą dawno nie miałeś kontaktu, a jednak sen był tak wyrazisty, że trudno było go zignorować. Takie sny mogą być kolejnym znakiem, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu. Kiedy ktoś myśli o tobie z ogromną intensywnością, ich energia może dosięgnąć twojej podświadomości, manifestując się w postaci snów. To może być sen, w którym prowadzicie długą rozmowę, idziecie razem na spacer, czy po prostu spędzacie czas w sposób, który sprawia, że budzisz się z uczuciem głębokiej więzi. Często te sny są nie tylko wyraziste, ale też niosą ze sobą silne emocje, które pozostają z tobą na długo po przebudzeniu. Co więcej, te sny mogą mieć w sobie elementy symboliczne, które odnoszą się do tej osoby lub waszej relacji. Może to być miejsce, które wspólnie odwiedziliście, przedmiot, który ma dla was szczególne znaczenie, albo sytuacja, która odzwierciedla wasze niewypowiedziane uczucia. Jeśli takie sny pojawiają się regularnie, może to być znak, że ta osoba próbuje nawiązać z tobą kontakt na poziomie duchowym, manifestując twoją obecność w swoim życiu. Czy kiedykolwiek poczułeś nagle silną falę emocji, która nie wydaje się związana z tym, co dzieje się wokół ciebie? Może to być radość, smutek, tęsknota, a czasem nawet miłość, która pojawia się niespodziewanie, niemal jakby pochodziła z innego źródła. To może być kolejny znak, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu, próbując nawiązać z tobą emocjonalne połączenie. Kiedy ktoś intensywnie myśli o tobie, pragnie twojej obecności i wyobraża sobie wspólne chwile, ich energia może wpłynąć na twoje emocje, nawet jeśli jesteście fizycznie oddaleni. Może się zdarzyć, że nagle poczujesz tęsknotę za kimś, z kim nie masz kontaktu od lat, albo poczujesz się przytłoczony uczuciem, którego nie potrafisz zidentyfikować. To może być efekt emocjonalnej manifestacji tej osoby, która stara się przyciągnąć cię do swojego życia. Takie uczucia mogą pojawiać się w najbardziej nieoczekiwanych momentach, podczas codziennych czynności, w pracy, czy nawet w chwilach relaksu.
Mogą być tak intensywne, że trudno jest je zignorować, a nawet mogą skłonić cię do podjęcia kroków, by nawiązać kontakt z tą osobą. Jeśli czujesz, że emocje przychodzą do ciebie nagle i bez wyraźnego powodu, może to być znak, że ktoś manifestuje ciebie, pragnąc, abyś był częścią jego życia na głębszym, emocjonalnym poziomie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś chwili, w której nagle, bez wyraźnego powodu, ktoś przyszedł ci na myśl? Może to była piosenka, którą wspólnie słuchaliście, fragment filmu, który przypomniał ci o wspólnie spędzonym czasie, albo zapach, który nagle przywołał wspomnienia związane z tą osobą. To nie przypadek, że takie myśli i wspomnienia pojawiają się właśnie w tym momencie. Kiedy ktoś intensywnie manifestuje twoją obecność w swoim życiu, energia, którą wysyła, może dosłownie przenikać do twojego umysłu, wywołując takie nieoczekiwane przypomnienia. Przypomnienia te mogą przybierać różne formy, od subtelnych wspomnień po wyraźne obrazy, które na chwilę zdominują twoje myśli. Możesz zauważyć, że te myśli pojawiają się w momentach, gdy jesteś zrelaksowany i bardziej otwarty na odbieranie subtelnych sygnałów, jak podczas porannej kawy, spokojnego spaceru czy wieczornego relaksu. Zdarza się też, że te przypomnienia pojawiają się w chwilach, gdy potrzebujesz wsparcia lub odpowiedzi na ważne pytania. Wtedy nagle, jakby na życzenie, przychodzi na myśl osoba, z którą masz silną, choć niewidzialną więź. To, co początkowo wydaje się przypadkowym wspomnieniem, może w rzeczywistości być silnym sygnałem, że ktoś intensywnie myśli o tobie, pragnąc zbliżenia lub odnowienia kontaktu. Może to być również znak, że osoba ta wysyła w twoim kierunku pozytywne intencje i uczucia, starając się nawiązać z tobą kontakt na poziomie energetycznym. Kiedy zaczynasz zauważać, że te przypomnienia stają się coraz częstsze i bardziej wyraziste, warto zastanowić się, co mogą one oznaczać. Czy to możliwe, że ktoś, kogo dawno nie widziałeś, próbuje ponownie wejść do twojego życia? A może jest to znak, że wszechświat zbliża was do siebie, tworząc okazję do ponownego nawiązania relacji? Zamiast ignorować te sygnały, spróbuj poświęcić im chwilę uwagi. Zastanów się, co one dla ciebie znaczą i czy mogą być wskazówką, że ktoś chce na nowo zbudować z tobą więź. Może to być moment, w którym warto sięgnąć po telefon, napisać wiadomość lub po prostu zaufać swojej intuicji i podjąć działanie, które może prowadzić do odnowienia ważnej relacji. Te subtelne przypomnienia mogą być kluczem do odkrycia, że ktoś manifestuje ciebie w swoim życiu, pragnąc ponownego zbliżenia i wzajemnego wsparcia. W codziennym zabieganiu łatwo jest stracić kontakt z osobami, które były dla nas ważne. Ale co, jeśli pewnego dnia nagle poczujesz przemożną potrzebę, by nawiązać kontakt z kimś, z kim od dawna nie rozmawiałeś? Może być to impuls tak silny, że nie sposób go zignorować. To, co z początku wydaje się przypadkowym pomysłem, może być w rzeczywistości rezultatem tego, że ktoś intensywnie manifestuje twoją obecność w swoim życiu.
To pragnienie kontaktu może pojawić się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Możesz siedzieć w pracy, zajęty codziennymi obowiązkami, lub relaksować się wieczorem w domu, kiedy nagle poczujesz, że musisz skontaktować się z tą osobą. To uczucie może być tak silne, że nie potrafisz przestać o nim myśleć, aż w końcu sięgniesz po telefon i napiszesz wiadomość lub zadzwonisz. Może być to również subtelny sygnał od wszechświata, który w ten sposób stara się was połączyć, przypominając ci, że ta osoba jest nadal ważna w twoim życiu. Często takie nagłe pragnienie nawiązania kontaktu pojawia się wtedy, gdy ktoś intensywnie o tobie myśli, wysyłając w twoim kierunku silne emocje i intencje. Może to być także znak, że ta osoba potrzebuje twojego wsparcia, choć nie potrafi lub nie chce o nie bezpośrednio poprosić. W takiej sytuacji warto zaufać swojej intuicji i podjąć ten pierwszy krok, który może okazać się niezwykle ważny dla was obu. Czasami to pragnienie kontaktu jest odpowiedzią na energię, którą ktoś inny wysyła w twoim kierunku. To jak niewidzialna nić, która łączy wasze dusze, sprawiając, że czujesz potrzebę zbliżenia, mimo że nie masz ku temu wyraźnego powodu. Możesz zauważyć, że ten impuls pojawia się szczególnie wtedy, gdy jesteś spokojny i otwarty na subtelne sygnały, które wysyła wszechświat. Może to być podczas medytacji, snu, czy nawet w chwilach, gdy twoje myśli swobodnie błądzą, a ty nagle zaczynasz intensywnie myśleć o tej osobie. Jeśli odczuwasz silne pragnienie, by skontaktować się z kimś, kto nagle pojawił się w twoich myślach, nie ignoruj tego uczucia. Może to być właśnie ten moment, w którym wszechświat zbliża was do siebie, otwierając nowe możliwości nawiązania lub odnowienia ważnej relacji. Warto podążyć za tym impulsem, aby zobaczyć, dokąd was zaprowadzi. Może to być początek nowego, fascynującego etapu w waszej wspólnej historii, który przyniesie wiele pozytywnych zmian i wzajemnego wsparcia. Czy kiedykolwiek poczułeś nagłe, niewyjaśnione mrowienie, dreszcze lub ciepło na ciele, mimo że wokół ciebie nic się nie działo? Te fizyczne odczucia mogą być znakiem, że ktoś manifestuje twoją obecność w swoim życiu, wysyłając energię, która dosłownie przekracza granice fizycznego świata. Może to być odczucie, że ktoś jest tuż obok ciebie, mimo że jesteś sam, lub nagłe uczucie ciepła w okolicy serca, jakbyś czuł miłość i troskę od osoby, która o tobie myśli. Takie odczucia są zazwyczaj subtelne, ale mogą być na tyle intensywne, że trudno je zignorować. Możesz doświadczyć mrowienia na skórze, jakby ktoś delikatnie cię dotknął, lub uczucia, że ktoś patrzy na ciebie, mimo że nikogo nie ma w pobliżu.
Takie fizyczne reakcje mogą być rezultatem energii, którą ktoś wysyła w twoim kierunku, próbując nawiązać z tobą kontakt na poziomie duchowym. To, co z początku wydaje się przypadkowym odczuciem, może być w rzeczywistości głębokim sygnałem, że ktoś intensywnie myśli o tobie i stara się przyciągnąć cię do swojego życia. Te fizyczne odczucia mogą pojawiać się w różnych momentach, podczas medytacji, snu lub nawet w trakcie codziennych czynności. Często są to chwile, gdy twoje ciało i umysł są bardziej otwarte na odbieranie subtelnych sygnałów, które wszechświat wysyła w twoim kierunku. Możesz odczuwać to jako nagłe ciepło w okolicy serca, mrowienie na rękach, czy nawet uczucie, że ktoś delikatnie dotyka twojej skóry. To może być znak, że ktoś pragnie nawiązać z tobą kontakt na głębszym, duchowym poziomie. Jeśli zaczynasz zauważać, że te odczucia stają się coraz częstsze i bardziej wyraziste, warto poświęcić chwilę, aby zastanowić się, co mogą one oznaczać. Czy to możliwe, że ktoś intensywnie myśli o tobie, próbując przyciągnąć twoją uwagę? Może to być sygnał, że ta osoba manifestuje twoją obecność w swoim życiu, starając się nawiązać z tobą więź, która przekracza granice fizycznego świata. Te subtelne odczucia mogą być formą komunikacji, którą wszechświat używa, aby zbliżyć was do siebie.